Dzisiaj zobaczymy razem, jak uszyć te spodnie kobiece proste. To jest model numer sto trzynaście z dodatku trzysta dwadzieścia osiem. I teraz zobaczymy sobie rysunek techniczny. I tutaj właśnie już widzimy, że mamy na naszym rysunku technicznym przód i tył naszych spodni. No i mamy oczywiście do nich też paseczek. Jeżeli chodzi z kolei o kieszeń, to możemy zadecydować, możemy nawet jej nie dodawać, żeby były te spodnie bardziej eleganckie. I w tym przypadku też używamy metra specjalnego ze złotego kroju, czyli mierzymy sobie właśnie obwód naszych bioder i wbijamy pineskę właśnie blisko tego numerka. No i teraz będziemy właśnie z miniaturki odnosić wszystkie punkciki na naszym papierze, żeby właśnie tą miniaturkę w ten sposób przenieść właśnie w większej skali na naszym papierze. Będziemy właśnie teraz rysować cały nasz wykrój. I teraz, żeby połączyć te punkciki, używam krzywików ze złotego kroju, także zaznaczam sobie wszystko na, na moim wykroju. E, paseczek, e, za-, będę zaznaczać też oczywiście prostą nitkę, zarówno jak i na spodniach, tak i na naszym pasku. I jak już mam a, właśnie mój wykrój gotowy, no to teraz mam już materiał z dodatkiem na właśnie zapas na, na szwy. No i teraz będę szyła od wewnętrznej strony nogawki e, szyję. No i oczywiście będę też wykańczać właśnie wewnętrzną stronę nogawki.
I teraz zszywamy i wykańczamy zewnętrzne strony naszych nogawek. Oczywiście z prawej strony będziemy szyli całą stronę prawą, a z lewej strony zostawiamy otwarcie na zamek, czyli dwadzieścia centymetrów zostawiamy otwarte na zamek. Teraz przewlekamy jedną nogawkę na prawą stronę, wkładamy ją do tej drugiej, co jest na lewej stronie i będziemy zszywać nasze spodnie w kroku. I teraz będziemy wszywać paseczek, czyli prawa strona do prawej strony i szyjemy pasek do spodni. Jak już wszyliśmy pasek, wszywamy też e, zamek z lewej strony, wykańczamy dół i spodnie są gotowe.